Ahoj. 14. Możesz jechać.
A tutaj chyba Helena.
Tak?
Tak, trafiłem. Helena, poznałem po okularach oczywiście. Cześć Helena. Powiedz też o swoich doświadczeniach. Tutaj ten pierwszy zjazd dopiero za tobą, prawda? Jak u wszystkich zawodników, którzy dopiero zaczęli. Ale takie pytanie, jeździsz dużo na nartach?
Tak, szczerze bardzo długo już jeżdżę. Nie wiem, już chyba jak miałam 5 lat, to zaczęłam.
Wow, świetnie, no to znaczy, że bardzo duże doświadczenia, więc pytanie do ciebie o samą trasę, jak z twojej perspektywy jest przygotowana na dzisiejsze zawody dla Rybniczan trasa?
Szczerze średnio jak na ten rok, ale w zeszłym roku było 100 razy lepiej moim zdaniem. Ale dobrze, że dwa razy przynajmniej.
Super, bardzo dziękuję. Dokładnie my też mamy podobne odczucia, że te dwa przejazdy pozwolą troszeczkę zrekompensować jakby trasę i samą tą rywalizację, którą mamy dzisiaj. Ja bardzo Ci dziękuję, Hela.
Dziękuję.
Dobra. O. No chodź, chodź, przejedziesz, odepchnij się mocno. No jedź, jedź. Nie hamuj.
Ja tu za choinką.
No.
Tu mam krzywo.
Dobra.
Dobra.
Hela, do tyłu się odchylasz, ja jadę pierwszy. Do tyłu się odchylasz i jedziesz na tył.
No. Okej. A nie jest tu tak stromo. Okej. Ło! Ło, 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 ło! Ło, ło, ło. Fajnie!
Dobrze, musi, no ale jak się w bluzie wychodzi z domu, to... Czekaj, czekaj, czekaj! Się zakopałem.
No jedziesz. Nie, ty jedziesz pierwsza. Nie pługiem, nie ciśnij szkoda.
Miejsce drugie Helena Białas. I miejsce pierwsze Marta Rumpel. Przemysław Buchta.
A jednak trzeci.
Miejsce drugie Michał Białas. I miejsce pierwsze Dawid Fojcik. I wszyscy panowie ten czas, różnice między nimi bardzo skromne. Naprawdę. Nawet patrząc na cztery pierwsze osoby, tam różnice niecałej sekundy pomiędzy nimi. Także bardzo ostra rywalizacja. Wielkie dzięki.